Cześć! Dziś będziemy projektować animację w Scratch. Pokażę Wam, jak zrobić własny śnieg, by poczuć już świąteczny klimat. Zaczynamy! Zaczynamy od dodania nowego duszka. Wybierzemy najpierw gotowy projekt płatka śniegu, który znajdziemy tutaj w wyszukiwaniu po wpisaniu snow. Ten płatek będzie odpowiedni. Zmniejszę trochę jego rozmiar, bo jest zdecydowanie za duży. Następnie narysuję kolejnego duszka, którym będzie po prostu taka kulka, biała kulka, która będzie symbolizowała również płatek śniegu, tylko chciałabym, żeby wyglądał po prostu trochę inaczej, żeby było to widoczne na animacji. Teraz dodam tło, by moja kulka śniegowa była widoczna. Będzie to po prostu czarny, zamalowany kwadrat. Moja animacja będzie pokazywała opady śniegu nocą. Zobaczcie, widać już moją kulkę, zmniejszę ją, ponieważ będę chciała, żeby animacja miała taki efekt 3D. Dodam jeszcze jeden płatek śniegu, żeby było ich trochę więcej, w jeszcze innym rozmiarze, tak żeby wszystkie trzy duszki różniły się wielkością. Przechodzimy do tworzenia skryptu. Wybieramy bloczek, kiedy zielona flaga kliknięto, bloczek zawsze oraz utwórz klona z siebie, ponieważ chcę, żeby mój płatek śniegu klonował się po naciśnięciu zielonej flagi. Chcę, żeby było ich dużo. Dodałam również opcję odczekania i wpiszę tutaj pół sekundy, żeby te klonowanie po prostu odbywało się w jakimś odstępie czasowym. Wszystkie nasze płatki śniegu będą miały podobne skrypty, dlatego pokażę Ci, jak zduplikować utworzony już skrypt. Prawym przyciskiem myszy klikam duplikuj, najeżdżam na duszka, do którego chcę wkleić dany skrypt i jak widać działa. Muszę dodać jeszcze bloczek ukryj, ponieważ zawsze po naciśnięciu zielonej flagi chcę, żeby scena się czyściła. Przejdziemy teraz do tworzenia animacji opadania płatków śniegu. Wybieramy bloczek, gdy zaczynam jako klon, bloczek pokaż, ponieważ chcę, żeby płatki śniegu się pokazywały, a następnie użyję efektu, który nazywa się duch. Jest to takie zanikanie postaci.
Chcę, żeby te zanikanie odbywało się w jakimś przedziale liczbowym, to znaczy, że jego intensywność ustawimy właśnie poprzez wprowadzenie tych wartości. Następnie chcę sprawić, aby płatki śniegu oraz klony pojawiały się tutaj na osi Y w pozycji 180, natomiast pozycja X chcę, żeby była losowana od minus 240 do 240. Są to współrzędne skrajne na osi X. Teraz pokażę Wam, jak będą pojawiały się na ten moment płatki śniegu. Zobaczcie, w losowej pozycji pojawiają się, jak widać, z różną intensywnością nasycenia koloru. Teraz stworzę kolejną zmienność powtarzania zmiany prędkości. Do tego będzie mi potrzebna zmienna. Natomiast najpierw powtarzalność odbywała się do momentu, aż płatek spadnie na ziemię i do tego potrzebny mi jest nowy duszek, który będzie symbolizował właśnie ziemię. Będzie to po prostu zwykła czerwona kreska, którą później ukryjemy, której po prostu nie będzie widać. Również użyjemy do niej tego efektu ducha. Zmienię sobie nazwę tego duszka. Przechodzę teraz do mojego płatka śniegu, który programowałam i zmienię wartość w czujniku na duszka ziemia. Kolejnym elementem jest dodanie zmiany położenia na osi Y i do tego wykorzystamy z wyrażeń bloczek, który odpowiada za mnożenie. By wypełnić te dwa pola, będę potrzebowała nowej zmiennej o nazwie prędkość. Stworzę ją i wstawię tutaj w drugie okienko wyrażenia. By każdy płatek śniegu po prostu poruszał się z inną prędkością w zależności od swojego położenia Y. By te duszki pojawiły się, potrzebuję po kliknięciu zielonej flagi, by moja zmienna wynosiła 5. Sprawdzam teraz, co się dzieje.
Na ten moment moje płatki śniegu zatrzymują się na duszku ziemia. W kolejnym tutorialu sprawimy, by po pierwsze duszek ziemia nie był widoczny oraz by płatki śniegu po prostu spadały na dół i tworzyły się nowe w nieskończoność. Na ten moment nie widzicie jeszcze efektu tego skryptu zmień Y i zmienna prędkość, ponieważ w poszczególnych duszkach akurat tym skryptem będą różniły się każde z duszków. I po ustawieniu tego właśnie będzie widać efekt tej trójwymiarowości animacji. Zapraszam Was do próbowania stworzenia tego samodzielnie, a dalsza część już w następnym tutorialu.
W drugiej części tutorialu skończymy ten projekt. Czekam na link do Twojej animacji w komentarzu pod filmem. Do zobaczenia!